Cześć, nazywam się Marcin Szura, a z tego filmiku dowiesz się, co warto robić w wolnym czasie, aby nie marnować swojego czasu. Wprowadzając chociaż jeden z nawyków, które zaprezentuję w tym filmie, będziesz sobie w przyszłości wdzięczny za to, że zacząłeś już dziś i nauczyłeś się czegoś nowego. Zapraszam do zapoznania się z możliwościami produktywnego wykorzystania czasu wolnego. Pierwsza rzecz, którą warto robić w wolnym czasie, jest to czytanie książek. Czytając książki będziesz poszerzał swoją wiedzę. Jest to najlepsze rozwiązanie, które pobudza jednocześnie Twój mózg i pozwala się zrelaksować. Z książek dowiesz się wielu ciekawych oraz interesujących rzeczy, ale pamiętaj, aby wybierać świadomie to, co czytasz, gdyż jak wiesz, książki są różnorakie. Czytając opowiadania, które nic nie wnoszą do Twojego życia, tracisz tylko czas. Natomiast czytając książki biznesowe, psychologiczne, poradniki, dowiesz się wielu nowych oraz istotnych rzeczy, które pozwolą podnieść Twoje kompetencje. Przeczytaj kilka książek z danej dziedziny, by poznać różne punkty widzenia. Podczas czytania podkreślaj istotne dla Ciebie fragmenty oraz zaznaczaj je karteczkami, aby móc w przyszłości do nich szybko wrócić. Drugą rzeczą, którą warto robić w wolnym czasie, jest słuchanie audiobooków albo podcastów. Słuchanie nagrań książek lub osób, które interesują albo specjalizują się w dziedzinie, która Ciebie interesuje. Możesz robić to na spacerze, treningu. Dzięki temu relaksujesz się oraz zdobywasz nową wiedzę. Masz dwa w jednym. Jest to dobre rozwiązanie dla osób, które lepiej zapamiętują słuchając. Jeżeli chcesz się dowiedzieć, jaką metodą najlepiej się uczysz, zapraszam Cię na stronę warklearn.com, gdzie w zakładce Questionnaire znajdziesz test. Na podstawie odpowiedzi testu dowiesz się, jaka metoda uczenia bardziej Tobie sprzyja. Trzecia rzecz, którą warto robić w wolnym czasie, jest pisanie bloga. Pisząc bloga będziesz trenował swoje umiejętności pisania oraz lepiej zapamiętywał wiedzę, ponieważ będziesz ją przekazywał. A jak przekazujesz wiedzę, lepiej ją zapamiętujesz. Sam widzę po sobie, jak nieudolne wyglądały moje pierwsze publikacje. Każda kolejna jest oczywiście coraz lepsza. Aby zapamiętać coś w 100%, musisz wpierw o tym przeczytać lub usłyszeć, następnie musisz to zapisać i wprowadzić w życie, a na końcu przekazać tą wiedzę innym, aby utrwaliła Ci się w 100%. Do tego właśnie miałby służyć Twój blog. Gdy będziesz publikował treści regularnie, po pewnym czasie będziesz miał odbiorców, którzy przyniosą Ci znacznie więcej korzyści niż tylko zapamiętywanie informacji w 100%. Możesz założyć swojego bloga za pomocą takich serwisów jak WordPress, Wix.com lub blogger.com.
Czwartą rzeczą, którą warto robić w wolnym czasie, jest prowadzenie kanałów w social mediach. Zacznij tworzyć treści i pokazywać się w social mediach. Dzięki temu zbudujesz swój wizerunek oraz społeczność, która będzie konsumować Twoje treści. Jest to dobry początek, jeżeli myślisz o założeniu swojego na przykład biznesu w przyszłości lub stworzenia swojej społeczności do innych celów. Ale pamiętaj, na samym początku dla Ciebie najważniejsze powinno być kreowanie własnego wizerunku. Piąta rzecz, którą warto robić w wolnym czasie, jest trenowanie kreatywności. Dzięki trenowaniu kreatywności z czasem będą przychodziły Ci coraz lepsze pomysły. Będziesz szybciej i lepiej rozwiązywał swoje problemy. Sposobów na trenowanie kreatywności jest wiele. Poprzez tworzenie mapy myśli, jakieś wycinanki, rysowanie. Jest wiele sposobów, ale jeżeli chcesz nauczyć się rozwijać swoją kreatywność i więcej dowiedzieć się o sposobach jej rozwijania, zapraszam Cię do przeczytania książki Kreatywność na zawołanie. To jest właśnie tutaj ta książka. Jest to książka właśnie Todda Henry'ego, która jest dostępna na osmpower.pl. Link będzie oczywiście w opisie. Szósta rzecz, którą warto robić w wolnym czasie, jest uczenie się nowych umiejętności. Naucz się czegoś nowego, czegoś, co przybliży Cię do realizacji Twoich celów. Jeżeli chcesz podróżować po świecie, naucz się języka angielskiego, no aby móc się komunikować praktycznie w każdym zakątku świata. Jeżeli Twoim celem jest stworzenie na przykład własnego biznesu, zacznij od nauki umiejętności sprzedaży. Ty znasz swój cel, wiesz, co jest potrzebne, aby go osiągnąć. Jeżeli tego nie wiesz, sprawdź to w Google. Google nie gryzie. Tam znajdziesz wypowiedzi wielu ekspertów, którzy powiedzą, co jest Ci potrzebne, aby osiągnąć dany cel. Siódma rzecz, którą warto robić w wolnym czasie, jest to relaksowanie się. Poza ciągłym przyjmowaniem bodźców przez nasz umysł warto czasem się zrelaksować. Codziennie jesteśmy bombardowani setkami informacji, które obciążają nasz umysł. Nadszedł czas, aby się od nich uwolnić. Relaksem nie jest siedzenie na kanapie przed telewizorem i oglądanie filmów, seriali czy granie w gry. Wydaje nam się, że oglądanie telewizji nas relaksuje. Jest to mylne przekonanie, ponieważ oglądając obciążamy swój mózg poprzez nowe informacje, poprzez bodźce, które docierają do nas z telewizora. Dlatego zrelaksuj się tak naprawdę. Zafunduj sobie masaż, spacer, odpoczynek od wszystkich codziennych bodźców. Pojedź do lasu, lepiej pojedź do lasu niż spacer lub nad morze, zależy, w którym regionie mieszkasz. Ósma rzecz, którą warto robić w wolnym czasie, jest ćwiczenie. Ćwiczenia sprawią, że poczujesz się lepiej oraz będziesz miał więcej energii. Podniosą również jakość Twojego życia. Jeżeli Twoje treningi nie będą wyczerpujące, to poprzez ćwiczenia również zredukujesz swój stres. Ćwiczenia pozytywnie wpływają na nasz układ krążenia, poprawiają nasze zdrowie, uwalniają dopaminę oraz mają wiele więcej pozytywnych efektów, o których nie będę tutaj mówił, ponieważ to nie jest tematem dzisiejszego filmiku. Dziewiąta rzecz, którą warto robić w wolnym czasie, jest poznawanie nowych ludzi. Poznawaj ludzi, którzy interesują się oczywiście tym, co ty. Dążą do tych samych celów albo osiągnęli cel, do którego ty dążysz. W dobie internetu jesteś w stanie skontaktować się z ludźmi z każdego zakątku świata. Dołączaj do grup dyskusyjnych o tematyce, która Ciebie interesuje. Jesteś w stanie bardzo szybko poznać ludzi o takich samych zainteresowaniach, jakie Ty posiadasz. Udzielaj się oczywiście na takich grupach. Planuj wspólnie działania z nowo poznanymi ludźmi. Działając z innymi, szybciej osiągniesz to, co chcesz, niż działając w pojedynkę. Dziesiąta rzecz, którą warto robić w wolnym czasie, jest to hobby. Znajdź coś lub w końcu zacznij robić to, co sprawia Ci przyjemność. Bez przeznaczania czasu na rzeczy, które sprawiają Ci przyjemność, szybko się wypalisz. Hobby pozwala Ci zyskać energię. Dzięki niemu poszerzysz swoje horyzonty, zwiększysz wiedzę w dziedzinie, której dotyczy to hobby oraz poznasz nowych ludzi. Mógłbym tutaj wymieniać wiele korzyści, jakie jest z posiadania hobby, ale Ty znajdź swoją i po prostu zacznij robić to, co lubisz. 11. rzecz, którą warto robić w wolnym czasie, <clears throat> jest to próbowanie nowych rzeczy. Próbując nowych rzeczy, poznajesz nowe umiejętności oraz poznajesz świat. Dzięki temu w końcu znajdziesz swoją pasję. Nawet jak już ją znajdziesz, nie przestawaj próbować nowych rzeczy. Czym więcej nowości spróbujesz, tym będziesz miał większe rozeznanie i większą wiedzę. Będziesz mógł wypowiadać się na dane tematy i będziesz mógł rozmawiać o nich z innymi ludźmi. Dzięki temu łatwiej nabędziesz nowe kontakty. 12. rzecz, którą warto robić w wolnym czasie, jest to zarobienie dodatkowych pieniędzy. Stwórz sobie dodatkowe źródło dochodu. Pieniędzy nigdy za wiele. Jeżeli chcesz wiedzieć, jak zarobić dodatkowe pieniądze, zajrzyj do mojego poprzedniego filmiku, w którym mówiłem o dodatkowych źródłach dochodu i odpowiadam szerzej na to zagadnienie. 13. rzecz, którą warto robić w wolnym czasie, jest to robienie coś dla innych. Zacznij robić coś dla innych. Dając od siebie, otrzymujesz również od innych. Pomagając innym, czujesz się dużo lepiej, dlatego zacznij pomagać swoim rodzicom, przyjaciołom, sąsiadom lub obcym ludziom. Również możesz rozważyć pomoc charytatywną w organizacji, która pomaga innym osobom. Podsumowując, przestań marnować swój czas. Rób rzeczy, które pozwalają Ci się rozwijać. W przyszłości będziesz za to sobie wdzięczny. Zacznij jak najszybciej wykorzystywać swój czas produktywnie. Najlepiej zacznij już dziś. Przestań po powrocie ze szkoły czy tam pracy siadać przed telewizorem i spędzać czas oglądając głupie seriale czy filmy. Zacznij wykorzystywać swój czas na swój własny rozwój.
Jeżeli wykorzystujesz już swój czas produktywnie, podziel się możliwościami wykorzystywania produktywnie czasu w komentarzu. Jeżeli film Ci się podobał, daj lajka, zasubskrybuj oraz kliknij w dzwoneczek, aby pamiętać o nowych treściach. Również zapraszam Cię do mojego poprzedniego materiału, w którym mówiłem o 10 pomysłach na dodatkowe źródło dochodu. Do zobaczenia.